E, z tej strony jak V G i dzisiaj witam was w odcinku Fall Guys. Niech będzie już ten drugi sezon. Miałem przemyślenia. Ostatnio Fall Guys stało się bardzo popularne, bo było za free. I nie wiem właśnie dlaczego. To Epic Games zrobiło. Może po prostu będą mieć z tego większe zyski, bo ludzie będą kupywać, kupywać. <laughs> Wiem, że w odbiciu mnie widzicie. Znaczy, teraz to moją rękę, siema. Show Selector, jesteś w nowym... Ale ja nie chcę. Dobra. Tu się ostatnio pozmieniało. Mam skina z sezonu! Nie wiem już którego! Dobra, lepiej startujmy, bo to już się... Nie rodzi w jedną wielką aferę. No, nie rodzi się wielką jedną... Jedną wielką aferę, ale... Yy, po prostu chcę zobaczyć, co się dzieje głównie. Chcę zobaczyć, jakie są mapy nowe, bo... Odcinek pewnie będzie napisany Wielki Powrót. A i tak w ogóle, to przy okazji zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli filmik wam się spodoba oczywiście, bo jak wam się nie spodoba, no to oczywiście nie musicie zostawiać, bo ja was nie zmuszam. I to jest próg. Jeśli chcecie następny odcinek, pod tym filmem mają być cztery lajki i chociaż dwadzieścia wyświetleń. Chociaż. Bo naprawdę chcę tą kontynuować serię, bo wydaje mi się, że znowu będzie wielka popularność na Fall Guys. No i zaczynajmy. Tutaj w tym momencie to powiem jedynie co, to na razie to, to co, co z tego widzę, no to wychodzi mi to marnie. Ale spokojnie. Nie raz, nie dwa się rage'owałem w Fall Guys. Właśnie przez takich ludzi. Dobra. Pamiętacie, jak tam się zbagowałem? Starsi, wi- Starsi widzowie powinni pamiętać. To było piękne, jak się zbagowałem. Dobra. Spróbujemy i raz tutaj. Jak się nie uda, to będzie problem. O. No i git. Czemu? Dobra. Czemu mnie to tak znokautowało? No. Co to jest? W ogóle, no.
Uuu, dobra. A i pamiętacie, jak tam się w ogóle zbagowałem? No. To były czasy, kiedy wszystko było lepsze. I ceny pali... I ceny paliwa były... były mniejsze. Nie wiem, czy mogę o tym wspominać, ale... No taka jest prawda. Głównie z nagrywania nie jest zbyt fajne, ale... Nie narzekam. A i tak w ogóle cięcie, jak już będzie koniec rundy. Dobra, round over. Poprawiłem trochę kamerę, więc się nie zdziwcie, że jest w innej pozycji. Spokojnie, spokojnie, ogarnę lepszą kamerę. Ale to potrzebuję jeszcze trochę czasu. Dobra? Dziękuję. Dobra, w ogóle byłem top pięćdziesiąt procent, tego nie wiedziałem nawet. O kurde, tutaj już widzę totalnie inne mapy. Grałem trochę na sezonie czwartym, więc co nieco sezonu czwartego poznaję. No, co jest nawet fajne. Jeszcze pamiętam, że jak chciałem, byłem tak bardzo napalony na Fall Guys i po prostu miałem chyba wcześniej już taką słabą kartę graficzną, a teraz taką wydupistą kupiłem. To naprawdę. Mhm. Dobra. No to jedziemy, no. Co tu mamy się... Nie, no, no stójcie, no. Naprawdę, no to jest... Ale mrozi. Ale że dwa razy pięści? Możecie to zmienić? Dobra, już jest drugi ten lap. Nie wiem, czy przejdę. Może przejdę, może nie.
Choć mus, choć powinienem to przejść, powiem szczerze. Już się ludzie zaczynają. Jest! Ale git! Nienawidzę tego. Jest! Ja cię! O! Jak blisko! Jak blisko śmierci! Nie! Co to się stanęło? A tak B T W to tutaj macie remainsy. Srejnsy, kurde. Ale naprawdę! Przecież to było ryzyko! sto procent! I chyba teraz będzie taka runda, gdzie trzeba będzie, gdzie wszyscy będą odpadać, ale proszę nie ogony, nie ogony. Jak to będą ogony, to ja już, ja już odpadam. Zbyt długo się ładuje, to będą ogony. Nie może być jeszcze finału, ale... Oby tego nie było podwójnego. Jak widzicie to na ekranie, to podwójne to są morderce. To jest morderca. No, jak jest jedno, to jest łatwe. Ale jak są takie dwa właśnie, jak na obrazku widać, to już jest... Nie! No ile ich tam? No jakie, jakie gówno. Ja pierdzielę cud. Ale szybko poszło! No powiem wam, no naprawdę. Kto by się tego spodziewał? Komu tu się dziwić zresztą, no. Może w jakimś tam piątym odcinku będzie Among Us. Jaki finał? Nie. No, no, co to jest? Przepraszam bardzo, co to jest? Co to, to się robi? Co to się robi? Ja nie wiem. Coś się dzieje? Ja nie. To jest chyba z tego właśnie sezonu. Co to się odbija? Jakoś? O tak! W taki sposób.
Haha. No chłopie, odbij to. Ale no i papa. Co jest? Jakieś coś, co gram pierwszy raz, wygrywam. Jest! Let's go! Ha! No i już cię nie ma! Hi, hi, hi. Chłopie, no, ty, ty chyba też pierwszy raz. To, to była grupa ludzi, którzy grają w to pierwszy raz. Oj, oj! Ja chociaż ogarniam. On chyba właśnie nie. dziesięć do dwóch. O, wreszcie jakaś sensowna wymiana, ale nara. Wygrałem! Jakiś dziwny tryb! Aha. A tutaj ludzie z dogrywką są. Ale, ale to... Ajajaj, a. A ile jest? Dwunastu. To z czego będzie finał? Jak połowa odpadnie. Teraz będzie finał, ale... No nie, będzie spinanie się po koronę. Tylko nie to! Nienawidzę korony. Nie, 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 nie! Co to jest? Co? Avoid the flying floor? O nie. Bierzesz takie, te główinka tak właśnie i rzucasz w innych. I czekasz, aż wybuchną. Nie wiem, czy to może być fajne. Dzisiaj będzie krótki odcinek, bo mam po pierwsze mało materii, a po drugie... Co jest? Jak dostałem nokautu jakiegoś. Na razie nikt nie, wy... nie odpadł.
Jakiś chłop w ogóle robi kamikadze. Przecież to tak to nie da się zepchnąć. Ale jak to ma działać? Uuu! Przetrwałem na jakimś farcie. Oho, jakiś chłop spadł. Aha, już rozumiem. Nie gadaj! Nie gadaj! Nie gadaj! Co jest? Wygrałem! Let's go! <laughs> Let's go! Wygrałem! Ja cię! Ale z nimi łatwo! <laughs> Nie no, pierwszy odcinek i od razu wygrana! Nie no, musicie za to zostawić łapkę w górę! Co jest? Jakim cudem? Jest koronka! O kurde. O ja! Co jest? Ile ty... O ja cię! Jedna koronka! Co się dzieje? Czy da się coś kupić za te koronki? Ej, bo ja nie wiem. A co jak ja chcę? Nic nie ma za koronki. Są jakieś tylko dziwne... O, co tu? Ogólnie mam czterdzieści dwa tysiące kudosów, więc... Kudosów! Nie wiem, po co mi to, po prostu chcę kupić. To jest fajne. Ten skin jest fajny. Dobra, to lecimy chyba następną rozgrywkę, co? No! Ostatnia rozgrywka. I kończymy ten odcinek. Bo już nie mam zbytnio dużo baterii, więc... Ale ludziska, wygrałem! Nie wierzę w to, jak się z tego jaram. Łapka w górę za... Czekaj, gdzie? Łapka w górę. Nie wiem, ile razy to powtarzam, ale no kurde.
Słyszałem o takiej grze Stumble Guys. I to nie wiem, co to jest, ale... Mogę to nagrać, jak chcecie. Ale Stumble Guys to, to jest... Raczej bez urazy, ale chyba to jest podróba Fall Guys. E, ogólnie mam Assassina, zgadnijcie dlaczego. W ogóle mam, zgadnijcie, dlaczego mam pasa, bo kupiłem tą grę. Ciężko się nie domyśleć, jak głębiej zajrzycie w kanał mój, to raczej chyba widać, że... Raczej chyba widać, że... Nie, dobra, jest. No nie, no jeszcze pierwszy! To jest jakieś szczęście! Telefon! Wytrzymaj! Mój telefon w tym momencie walczy o śmierć i życie. A ja się dobrze bawię. Może jakoś mi się uda go podładować. Dobra, jest! No tak telefon żyj. Ej, ale naprawdę, ja, ja się totalnie nie spodziewałem. Ja się nie pociłem w ogóle. Co to jest, powtórka z rozrywki, czy co? Ja mówiłem, że tego nienawidzę. A to mi robi na złość. A czyli no! Mi tutaj zawsze przyfarci się, ale no, no czy ja wiem. Czekajcie, cięcie zrobię. Co to gówno jest? Jak ja tego kurwa nienawidzę. To jest spierdolone, dobra. Dobra, już jestem. Ale ogólnie to jest sama w sobie fajna ta gra. Znaczy nie, no, chodzi mi o ten tryb, że jest fajny. Jak mnie podbiło. Teraz za pierwszym razem, tak. Czy oni musieli nam zniszczyć to?
Ale git. Jak mnie wysrało. Ale fajne! Chciałem go tak popchnąć za tą metę. Ale co się dzieje? Jak będą dwie wygrane z rzędu, to jestem normalnie jakiś dziwny. Znaczy wiesz, no. Po prostu jestem dobry. Naprawdę, no. Ale, ej, ale musicie przyznać, jest, dzisiaj jest chyba czwartek. Czwarty dzień wakacji i taki jest upał. Normalnie w kwietniu może się zamieniam w taką typową mamuśkę. Jak coś nie zwracajcie uwagi na taki dźwięk, to znaczy, że nie ładuję w moim telefonie, ale to nie zwracajcie na to, to uwagi, dobra? Proszę. Słyszałem od kolegi, słyszałem, że wybustowali to. I nie wiem, czy mam myśleć, że to jest łatwe, czy... Nie wiem, czy mam myśleć... E, no łatwe. Okej, wejdę tu. Może i tak. Dobra, jednak widać, że to trochę wybustowali, no. Co tu się dzieje?
Nie! No nie dało się, no.